Witajcie w mojej hodowli dżdżownic, bo tak już chyba ją można nazwać. Ja poszukałam sobie trochę pojemników w domu i okazało się, że mam ich trochę. No i będę zakładała kolejne kuwety dla dżdżownic. Zobaczcie, jak to robię od samego początku. No więc mam przygotowane tutaj wiaderko z dżdżownicami, bo przekopałam całą jedną skrzynię. Tutaj będę je sobie wybierała. Suchy papier, mokry papier namoczony. Tutaj też jakiś pojemnik, w którym też założę hodowlę. Tutaj właśnie jakiś posiłek dla dżdżownic. Tutaj kartonik, reklamówka na to i proszę bardzo, już mam gotową kuwetę. Tu się rozmraża marchewka. Jest przemrożona też, przygotowałam też trochę jedną część, a tą przemroziłam, więc jak ona się odmrozi, to będzie fajnym posiłkiem dla dżdżownic. A tutaj takie sitko znalazłam, trochę tego odpadu z wertykulacji od taty. To jest ziemia, trawa, mech, jak widać, też taki świeży surowiec. Zobaczę, może go wykorzystam, może nie. Oczywiście ziemia skompostowana, z jakichś doniczek, czysta po prostu. O, to będę musiała jeszcze wyrzucić. No i zrębka do przesypywania też może mi się przyda. Tutaj mam kolejny pojemnik i właśnie te torby też się do czegoś przydadzą, chociażby, bo w takiej torbie ja też będę mogła sobie założyć hodowlę właśnie dżdżownic. No to co, to zaczynam, do roboty, biorę się. Dobra, to na razie sobie tylko zobaczymy, ile ja w ogóle nazbierałam tych dżdżownic. Podzielimy je na te dwa rodzaje, bo tu są kalifornijskie i ta dendrobena veneta, czyli takie duże. O, może teraz będzie lepiej. Patrzcie, to mam te. Lecimy. Ja już sobie tutaj, gdzie będę przekładała tę następną kuwetę, czyli na dno daję namoczony karton i na niego będę układała to trochę tej ziemi, trochę czystej, tak żeby miały te warstwy, tak jak w moim kompostowniku. O, po prostu. To samo robię na dnie tej buteleczki, bo tu będę właśnie wrzucała ten kompościk, który się stąd będzie segregował. I kolejny domek dla dżdżownic będzie zrobiony. Wystarczy, zobaczcie, takie coś. Ja będę to kontrolować, nie będę dolewać za dużo wody, to jest jedyna wilgoć. Odpady dadzą swoją wilgoć w tym wszystkim, więc częściowo tu, częściowo tu będę sobie rozdzielać. A patrzcie, co teraz będzie, bo nie dam rady tego tak ustawić. Patrzcie, ile tutaj ich jest. Tarara. Patrzcie. Dobrze, co?
Także mam takie nawet wielkie. Tak to wygląda. I będę je wszystkie wyłapywać teraz. Patrzcie, jak one przed światłem uciekają. Chowają się biedne. Chodźcie tu. O, tu was przykryję. O, tyle już ich jest tam, patrzcie. A tutaj jakie mieszanki. O, ale to jest satysfakcjonujące, wiecie? <laughs> Wy też pewnie oglądacie, dlatego że jest to satysfakcjonujące. No, one uciekają i teraz zejdą mi. O jacie, patrzcie, tutaj coś się dzieje w tekturce. No i tak się właśnie tutaj bawię. Tutaj jest ta duża, dendrobena veneta. Kurczę, co to jest, że za dżdżownicę? To niby nie rosówka. A w tamtej skrzyni mam jeszcze większe. No zobaczymy, co z niej urośnie za anakonda. A tu sobie chodzą, uciekają przed światłem. O, skorupki od jajek. Znalazły sobie dziuplę. O, znowu. No to patrzcie, kolejny skarb znaleziony. O, grupowo. Tu kolejne gniazdo.
Może takie po prostu, o, zczepię. O, tutaj patrzcie. Między jednym a drugim, jedną a drugą warstwą kartonu są takie oto laleczki. Słuchajcie, nie mogę zapomnieć o bioróżnorodności, powiedzmy w tym pudełeczku, tak? Więc tam dałam trochę tej tektury. Jeszcze może. Dałam trochę tektury na spód. Dam trochę tego odpadu też z trawy, też na spód. No niech mają. Trochę czystej ziemi, żeby miały się gdzie schować, tak? I zrobię im takie warstwy. One tutaj w tej butelce będą fajnie widoczne. I zobaczycie właśnie, jak to w kompostowniku, jak one później sobie przerabiają. Teraz znowu położę trochę tektury. Tutaj. Ona już jest fajna, miękka. Więc po prostu tak na dno. I teraz znowu dam tą warstwę tych dżdżownic z tymi odpadami tutaj. O, czyli to, co mi zostaje z tego wszystkiego, z małymi dżdżownicami, ten gnój taki, o, niech one sobie tam jedzą. Tam są jajeczka, tam są małe dżdżownice i one tam będą sobie rosły. Zobaczcie, jaki wymyśliłam kolejny pojemniczek na hodowlę dżdżownic. Skrzyneczka taka, <laughs> torba wielorazowa. No i co? I na spodzie układam oczywiście frakcję brązową, czyli kartony, celuloza, żeby dżdżownice miały gdzie się rozmnażać. To nasypię ziemią teraz i już później będę układała dżdżownice i odpady i to wszystko się fajnie będzie przerabiało. A ja sobie tu ładnie takim ręczniczkiem wszystko teraz wycieram, bo oczywiście nabrudziłam strasznie. Nalałam wody i nawet go sobie moczę, ten ręczniczek, żeby tu wszystko ładnie wytrzeć. Nie żałuję go sobie, dlatego że on oczywiście wędruje do mojego kompostownika albo dla dżdżownic, które go bardzo lubią. Jeszcze sobie go trochę wezmę. On jest bardzo naturalny, nie ma żadnej domieszki. To jest sama czysta celuloza. Nie ma żadnej domieszki polimerów. Także słuchajcie, dzisiaj miałam pracowity dzień. Założyłam chyba 4 nowe kuwety z dżdżownicami. No i zobaczymy, jak to będzie wszystko się chowało. Także pozdrawiam Was serdecznie i do następnego. Cześć!